LEGO Super Heroes siedem sześć zero trzy dwa Pościg Avengersów w Quinjecie. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. W zestawie znajdziemy pięć minifigurek z broniami i akcesoriami. Vision, Kapitan Ameryka, Czarna Wdowa, Iron Man oraz Ultimate Ultron. Mamy tu także przenośne laboratorium w aucie o wymiarach siedem centymetrów wysokość, dziesięć centymetrów długość, sześć centymetrów szerokość, który ma otwierane tylne drzwi oraz posiada funkcję wybuchu. Samolot Quinjeta ma wymiary dziewięć centymetrów wysokość, dwadzieścia sześć centymetrów długość, czterdzieści jeden centymetrów szerokość, który ma otwierany kokpit z przeźroczystymi szybami, zamontowane cztery rakiety, otwieraną tylną klapę oraz dach, szczegółowo zbudowane wnętrze, składane skrzydła, tajemne przejście do przedziału mieszczących Avengersów. Ma również spuszczone liny oraz motor Kapitana Ameryki. Nie zabrakło tu także tarczy Kapitana Ameryki, hełmu oraz silników odrzutowych Ironmana. Zestaw składa się z siedemset dwudziestu dwóch elementów. Wznieś się w powietrze w supertajnym samolocie Quinjet. Za sterami zasiądzie jak zawsze niezawodna Czarna Wdowa. Trzeba dogonić jak najszybciej uciekającego Ultrona, jadącego w przenośnym laboratorium. Wyceluj w niego działko i strzelaj celnie. A potem pozwól Kapitanowi Ameryce ścigać go na odlotowym motocyklu. Iron Man nie pozwoli, by zgubić tego gatka. Zróbcie wszystko, by wysadzić boki ciężarówki i odzyskać znajdujące się tam cenne ładunki.
A może chcesz, by ta historia skończyła się zupełnie inaczej? Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia.